Pamięć mnie zawodzi, ale wiem, że przywiodłem tu tych potężnych wojowników, by bronić naszego świata. To ponad tą dziwną krainą przygotujemy się, by stawić czoła jemu, Galaktusowi, pożeraczowi światów. Musimy pamiętać, kim jesteśmy. Storm, Iron Man, Mystique, Doktor Doom, She-Hulk, Wolverine i... E, Zaiste.
Ja jestem Groot.
Nasza największa wojna zaczyna się tu i teraz. Poznamy tę krainę. Odzyskamy nasze moce i naszą pamięć. Dołącz do nas. Razem pokonamy Galaktusa i ocalimy wszechświat!